Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Opel Insignię z 2009 roku. Jest to auto z silnikiem 2,8 litra o mocy 300 koni. Została tutaj zamontowana instalacja KME NEVO. Pokażmy jej poszczególne elementy. I tak, tam widzimy komputer od instalacji gazowej. Tutaj na górze na silniku widoczne są wtryskiwacze gazowe. W tym przypadku są to wtryskiwacze Yeti Plus. Tutaj mamy zestaw filtrów fazy ciekłej, fazy lotnej. Reduktorów niestety nie zobaczymy, są pod spodem. Są tam dwa reduktory AC250. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około 18 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 20 litrów, czyli oszczędzamy na każdym 1000 km blisko 500 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 900 zł, na LPG już będzie to tylko 400 zł. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie mamy umiejscowiony w schowku. Teraz wlew. Wlew gazu mamy pod klapką. Tutaj mamy dwuczęściowy wlew dokręcany. I zbiornik. Zbiornik w aucie mamy w miejsce koła zapasowego. Tutaj został zamontowany duży zbiornik, jest to zbiornik 67-litrowy, co daje nam około 50 litrów gazu i zasięg blisko 300 km. I tak, podsumowując, cena zestawu czy instalacji KME NEVO w tym konkretnym aucie jest to koszt 4200 zł i zwrot następuje po około 8400 km. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.